Pokaż, tu jest jeszcze coś, yy, woda.
To miasto w północnych Włoszech zbudowano na morzu. A co najdziwniejsze, stoi tu od tysiąca lat na drewnianych palach.
Zostawcie suba! Zostawcie suba!
Jak? Wenecja.
Wenecja też jest pojebana, ja nie wiem jak to kurwa.
Patrzcie, co właśnie mija nasz dom.
No i pozdrowienie do ciebie.
Fundamenty położono pod wodą przed tysiącem lat, po ucieczce z lądu, po upadku Rzymu. Całe miasto zbudowano na morzu dzięki genialnej inżynierii, która do dziś wszystko podtrzymuje i stało się jednym z najsłynniejszych miast świata.
Czyli lecimy, Patka, tak? Do Wenecji.
Oto Wenecja, królowa Adriatyku. To właśnie Wenecja, we Włoszech. Magiczna perła północnych Włoch.
Codziennie przechodzę tym mostem w drodze do szkoły.
Wszędzie kurwa woda.
Tym mostem?
Tak. Tam jest mój dom i mój taras.
A jak dziś wygląda życie tutejszych mieszkańców?
Buongiorno, salute!
O, mijała mapa z Wingmana.
Buongiorno signorine, signor, signore! Tarantella Venezia!
Witamy w Wenecji. Pokażę wam najpiękniejsze miasto świata.
W Wenecji wali gównem jak nie wiem.
W dziewięciu latach tworzenia treści na YouTube z filmowcem Mohamedem Ihsanem.
Ze starym budowałem to miasto w dziewięćdziesiątym szóstym.
Dziś świętujemy premierę tego kursu, nad którym pracowaliśmy.
To poza dla ojca. No tak, no na pewno musi od tej
Się pod filmem. A teraz wracamy do
Do
wody też
Wenecji.
Wenecji.
pierdolić przecież. Oho!
Jesteśmy na północy Włoch. Kierujemy się do miejsca, gdzie nie ma dróg ani samochodów.
Ale ładnie. Człowiek.
A są tylko kanały. Musieliśmy zaparkować auto na publicznym parkingu i zostawić je tam na trzy dni, aż wrócimy.
Którą mamy teraz godzinę?
Siódma rano.
Na razie, Technomati, trzymaj się. Ciekawe ile osób po kurwa imprezie się tam topi.
I tak właśnie rozpoczyna się nowy dzień w Wenecji.
Czy są najebane kurwa jeden z drugim?
Te drewniane pale służą do cumowania łodzi w miejscach do parkowania. Ludzie poruszają się tu między przystankami. Łódź zatrzymuje się na różnych przystankach. Jedni wysiadają, inni wsiadają. Tu nie ma samochodów. To miasto jest niesamowite. Ma tysiąc lat.
To w pełni działające miasto z bankami i kawiarniami.
W Wenecji średnio tonie około dziesięć osób rocznie.
Zamówiłem sobie espresso. Pije się je na stojąco, nie zamawiaj i nie siadaj. To najstarsza czynna kawiarnia na świecie.
No, to też mnie zastanawia, że robili to miasto tyle i wiedzieli, jak to zrobić, żeby, żeby to stało, kurwa.
Spójrzcie na to miejsce. Znajduje się na środku placu. Ta kawiarnia ma ponad trzysta lat. Czy to faktycznie najstarsza kawiarnia na świecie? tysiąc siedemset dwudziesty pierwsza na świecie. Restauracje są wszędzie. Możesz usiąść w restauracji i zjeść tuż przy kanale, z misiem. Znajduje się tu także jeden z najsłynniejszych teatrów na świecie, zbudowany na wodzie.
Ale właśnie to tak jak mówisz, na, na pewno smród jest od tej wody.
To miejska wodna śmieciarka. Tak sprzątają miasto. Wszystko przewozi się łodziami na stały ląd, który jest niedaleko. W ten sposób przewozi się tu wszystko.
Daję ci linka.
To miasto wąskich uliczek, zaułków i kanałów.
To sobie odpal, bo pytałeś jaki kanał, to masz, Adi. No i jeszcze Gonik zapomniałeś dodać, że ty jesteś super. Jakie venue? Straż do wola i taki mają klimat?
Ojejko. Tak wygląda ich codzienność.
Byłem na małych mostkach jebie z szochami w tej Wenecji.
Tak przemieszczają się z miejsca na miejsce i tak samo poruszają się turyści.
Potwierdzam, smród niesamowity, najlepsze jak czasami ci gówno na wodzie pływa.
Mosty są wszędzie.
<laughs>
Wyspy łączy sto siedemdziesiąt sześć kanałów i ponad czterysta mostów.
Zryte trochę, jakbyś nagle tam miał mieszkać.
Ludzie codziennie przez nie przechodzą, pieszo albo przepływają łodzią. To miasto mostów, a najsłynniejszy jest tuż za mną. Ten most nazywa się Rialto i uchodzi za najsłynniejszy w całej Wenecji. Zbudowano go w szesnastym wieku. Najdłuższy to Most Wolności. Właśnie ten. Ma trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt metrów długości i łączy historyczne miasto z lądem Włoch.
No myję venue, oczywiście. No tak, no niby ładnie to jest takie, to się wydaje takie spoko, jakbyś sobie miał na tydzień polecieć, nie? Że jesteś tam przez tydzień i git, ale tak żyć kurwa cały czas na tym, to nie wiem, można by pierdolce było dostać.
Potem wynajęliśmy ten dom z widokiem na kanał. Jaka cena? czterysta pięćdziesiąt euro za noc. Patrzcie na ten widok. Większość mieszkańców Wenecji opuszcza swoje domy i wynajmuje je turystom na doby przez Airbnb.
Następnie poszliśmy spotkać młodego chłopaka stąd, by pokazał nam, jak się tu żyje.
Młodego chłopaka?
Bez aut, tylko pieszo albo wodny autobus.
Żeby tylko nie stało się to, co Michael
Rowerów też nie ma.
Nie, w Wenecji nie ma, tylko poza miastem.
Jackson zrobił z gonikiem.
Dobra, poznajcie Nika z Wenecji. Możliwe, że jest jednym z nielicznych młodych, którzy tu zostali i mieszkają tu.
Nielicznych, no.
Ile masz lat?
<laughs> Mam osiemnaście lat.
Wielu młodych opuściło Wenecję, a powodem jest...
Myślę, że przez ogrom turystów. Koszty życia są tu naprawdę wysokie. Ale też poza Wenecją jest więcej możliwości. Teraz idziemy do mojego domu. W samym centrum Wenecji, na Campo Santa Margherita. To jeden z największych placów w całej Wenecji, gdzie kiedyś z kumplami grałem w piłkę. Jest bardzo fajnie. Hej, witajcie w Wenecji, najpiękniejszym mieście na świecie. To łódź mojego kolegi.
O, czyli większość ludzi ma tu swoje łodzie.
Ta. Większość osób używa ich do pływania po okolicy, na plażę albo by popłynąć na inne wyspy.
To taka rodzinna łódź? Używają jej do...
Tak do przyjemności, dla frajdy. Jedni używają rekreacyjnie, a drudzy do pracy.
To ile łodzi ma wasza rodzina?
Moja rodzina jedną.
Tylko jedna.
Tak.
I używać może każdy.
Ta.
Okej, to jak z autem.
Te, te.
Każdy ma auto.
No tak, Eldamian, no mówię. Spoko, żebyś sobie pole poleciał na tydzień albo na kilka dni.
Jak wygląda twoje codzienne życie tutaj? Chodzisz między kanałami?
I chuj.
Tak, codziennie.
Ale tak żyć tam to...
On codziennie chodzi do szkoły tym mostem.
Tym mostem, potem łódź i do szkoły.
Chujnia by była.
O mieszkanie jest bardzo trudno. Wiele osób zamiast sprzedawać mieszkania bądź je wynajmować, wstawia je na Airbnb.
Łodzią do szkoły?
Tak, to właśnie Campo Santa Margherita. Mój plac, tak można powiedzieć.
Margarita to nie pizza?
Tak, też. <laughs> To mój dom i mój taras. Zaraz się ściemni.
Idzie.
Czyli jesteście dumni ze swojego miasta.
Tak, bardzo dumni. Wenecjanie naprawdę słyną z dumy. Gdy poziom wody rośnie, używamy tego.
Gumioki są.
To jest wenecka drużyna.
Ale na Eurescort za dużego wyboru tam nie mają?
Jesteśmy właśnie tutaj.
O, to nie ma co lecieć, Sleepy.
Więc każdego dnia codziennie muszę iść.
Daj sobie spokój.
Jak jest dobry dzień, przychodzę tu na lunch.
O, najgorzej jest Stardust, jak noga ścierpnie, kurwa, i chcesz wstać nagle, a to chuj.
Tak wygląda codzienność tutejszych. A teraz gondola. Prawdziwy symbol Wenecji. Pół godziny kosztuje dziewięćdziesiąt euro.
Trzymaj się, Bizon.
Jak spędzasz czas w mieście? To naprawdę wyjątkowe miasto. Jestem bardzo dumny, że mogę tak pracować.
Cyk.
To uniwersytet na wodzie.
Wydaje mi się, że że są inne, fajniejsze miejsca.
Dotrzeć tam niełatwo.
W piątym wieku naszej ery, w czasie schyłku Cesarstwa Rzymskiego, gdy Hunowie najechali północne Włochy, wiele miast zostało zniszczonych. Ludzie uciekali i schronili się w weneckich bagnach, chroniąc się na tych małych wysepkach. Wtedy wyspy były błotnistymi mokradłami, więc jak udało się zbudować na nich całe miasto? Jak zbudowali Wenecję na błotnistych bagnach?
To już widzieliśmy, Jelonek. No nie robię edita, tylko sprawdzałem, co wysłał.
Grunt w Wenecji był podmokły i nie dźwigał ciężaru. Tutaj możecie zobaczyć fundamenty. Pomyślcie, położono je tysiąc pięćset lat temu. Przywozili wytrzymałe drewno z Chorwacji i wbijali je głęboko w ziemię, na pięć metrów, aż do twardego podłoża. Tak budowali fundamenty domów. Te drewniane pale od wieków tkwią w mule.
Dobranoc, Łuki, w takim razie.
Następnie kładziono na nich belki, by rozłożyć ciężar. Podstawę wykonywano z kamienia istryjskiego, odpornego na wodę. Jeśli fundament zrobi się dobrze, cała konstrukcja może przetrwać długie lata.
Pa.
Sekret tkwi w tym, że drewno było stale zanurzone w wodzie i nie miało kontaktu z powietrzem. Potem stwardniało jak kamień i dźwiga miasto ponad tysiąc lat. Tu zwykle przychodzą miejscowi, tak?
Ha. Tak, bardzo niedocenione miejsce w Wenecji.
Zoba. Ale z góry jak pokazują wieczorkiem, światła się wszystkie zaświecą, ładnie.
Potem poznaliśmy irlandzkiego biznesmena, który od lat mieszka w Wenecji i nie potrafi wyjechać.
Zobaczymy, Chris, nie wiem jeszcze.
Uznałem, że mam dość korków i hałasu. I przeprowadziłem się do Wenecji.
No ale piętnasta pewnie.
Nie chciałem już oglądać samochodów. Relaksujesz się, łapiesz luzik w ramionkach. Rozumiesz, to miasto jak ze snu.
Stoimy nad błotnistymi mokradłami. Skąd więc bierze się świeża woda do picia? Już wam mówię.
E, mi się cały czas wyświetla ten koleś na, te, te, na, na TikToku z Dubaju. Fake millionaires or millionaires, millionaires. E, old millionaires, kurwa. I pierdoli jakieś takie rzeczy.
Problem Wenecji jest taki, że otaczają morze, a słona woda nie nadaje się do picia. Jak widać, nie jest też czysta.
Fake millionaires. Coś tam, kurwa.
I tu wchodzi geniusz Wenecjan.
Pokazują jakieś rzeczy, że coś albo coś.
Więc cóż takiego wymyślili?
I on mówi fake millionaires.
Wykopali zbiorniki pod miejskimi placami i uszczelnili je warstwą gliny, aby słona woda nie mogła się przedostać.
Millionaires. Old millionaires, millionaires, kurwa, i pierdoli takie coś. Z Dubaju mi się takie wyświetlają, taki siutek pierdoli, ma jakieś pojebane wyświetlenia.
Potem wypełnili je piaskiem i żwirem, aby filtrować wodę deszczową.
C S Italii chyba.
Posadzki placów sprytnie wybrał tak, by kierować deszczówkę do małych otworów. Tutaj, na placach, wykopano pod nimi podziemne zbiorniki. Woda zbierała się w podziemnych zbiornikach, była filtrowana i stawała się zdatna do picia. Tak powstało około sześciuset studni ze słodką wodą.
Dziś jednak woda pitna jest dostarczana codziennie przez system kanałów i rur.
Podsłuchują nas Sleepy, skurwysyny.
Pochodzi spoza Wenecji, więc to ta sama woda, którą kupujecie w butelkach.
A stare studnie przerobiono na dekoracje na placach. Tu mieszkają ludzie. To są domy.
Tu ludzie parkują tymczasowo.
Czyli to wszystko to miejsca parkingowe?
Tak, każdy par oznacza jedno miejsce parkingowe, więc to dla nas jak złoto.
A.
Każdy chce mieć miejsce. Ja też. Niektórzy zostawiają tu łódź tylko na krótko. Czasami widzisz, podpływają tu dzieciaki, bo widzisz, każde dziecko ma tu łódkę.
Hmm.
Ta okolica jest bardzo artystyczna.
Dobranoc, Kabens.
Każdego ranka mieszkańcy przekazują odpady. Nie zostawia ich się na ulicy. Dzwonią dzwonkiem i mają taki wózek.
Okej. Każdego ranka.
Każdego ranka trzeba przekazać swoje.
Cześć, nie pytaj.
Jak oni to zrobili, że woda jest tak czysta?
Dobranoc, Eryk
Tak, jest czysta.
Nikt nie rzuca, nie wiem, puszek czy czegoś?
Tylko turyści.
Tak, miejscowi są bardzo dumni ze swojego miasta.
O tak, mieszkałem w Nowym Jorku przez dwadzieścia lat. Tu są jeszcze bardziej dumni.
Dobranoc, Eryk ten.
No i miasto jest jeszcze bardziej starsze.
Beard without a mustache.
Nie sądzę, by
O, tak, ten, ten jebany mi się wyświetla cały czas. Pierdolony, o.
Not millionaires, more uh, religion thing.
Not millionaires.
Clean shaven.
Millionaires, billionaires,
Millionaires. Billionaires.
Long neat beard.
old money billionaires.
Long unkempt beard.
Not millionaires.
I tak pierdoli cały
Mustache.
Not millionaires.
czas. Każdy TikTok taki jest. Każdy kurwa TikTok, człowieku, mi się cały czas wyświetla.
cokolwiek wyglądało jak Wenecja.
W Wenecji nie ma scentralizowanej kanalizacji. Kanały same w sobie są ściekami.
To znaczy mają swój system odprowadzania ścieków, wiadomo. Wiesz, spłukujesz i to trafia do kanału. <laughs>
W szesnastym wieku miasto wykopało pod ulicami kamienne tunele zwane gatoli, które odprowadzają nieczystości bezpośrednio do kanałów. A przypływy i odpływy czyszczą je dwa razy na dobę.
Nie da rady mocny kot.
W latach dziewięćdziesiątych zaczęto montować zbiorniki ściekowe pod niektórymi budynkami, lecz sporo budynków nadal odprowadza ścieki wprost do kanałów. Dlatego kanały wciąż pełnią rolę systemu ściekowego. W letnie upały albo przy odpływie zapach staje się wyraźny.
Dopo una bottiglia di Lugana.
Putin Dugana.
To jest obrona cywilna. To nie jest żadna tajemnica.
Jakiego, Prime?
Wenecja ma problemy z powodziami.
Wenecja jest przygotowana, by radzić sobie z wysoką wodą.
Ponieważ zalania z roku na rok się nasilają.
Kurwa.
Mają teraz nowy system, zwany MOSE. Zajęło to piętnaście lat. MOSE to te wielkie żółte zapory. Podnoszą się, gdy poziom wody jest krytycznie wysoki. Naprawdę wysoki i ma zalać miasto. Włączają system i te elementy się unoszą.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku była największa powódź od stu lat i woda sięgała od półtora do dwóch metrów. Wszystko zostało zniszczone, a torebki Fendi pływały po placu.
Ha. Cześć, Chris.
To miasto należy do M E F. To ich miasto. My jesteśmy tylko gośćmi.
A chuj ci w dupę.
Jak często widujesz samochody?
Nie widziałem auta od trzech, czterech miesięcy. Zadzwonię do znajomego, który ma taksówkę.
Bierzemy taksówkę.
Każdy budynek ma wejście od wody i od ulicy, z tyłu.
Nie wypierdala zero jeden, bo masz pięć miesięcy, tylko jakoś tak wyświetla z fiuta.
Czy jest tu dużo bogatych ludzi?
<laughs> A jak sądzisz?
Czuć to.
Jeśli ktoś ma takie palazzo z widokiem na Canal Grande, czyli ten kanał, to znaczy, że ma pieniądze. Jeśli mieszkasz w środku, wewnątrz, właściwie większość z nich nie jest mieszkalna.
Jesteś klasą średnią.
Na przykład to jest galeria.
Galeria.
Tu, tu, ru, ru, ru.
To jest straż pożarna.
Ha.
Pod tym pływającym miastem leży odwrócony las milionów drewnianych pali. Niewidzialny las, który dźwiga Wenecję od ponad tysiąca lat. Z czasem dodamy kolejne wersje językowe.
Fajny odcineczek.
Ten kurs jest wyjątkowy dokument o powstawaniu tego filmu.
Nie byłem nigdy. We Włoszech nigdy w ogóle nie byłem.
Kolejny.